Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz równania reakcji otrzymywania estrów o podanych nazwach. Ok, ta pierwsza nazwa tutaj to będzie kwas karboksylowy. Druga nazwa jest od alkoholu. To jest reakcja pod wpływem kwasu siarkowego sześć, reakcja estryfikacji i tutaj nam powstaje estr i woda. No to lecimy. Metanian jest kwasu karboksylowego, czyli będzie H C O O H. Etylu, natomiast z tego robimy alkohol, czyli dwa atomy węgla musimy mieć w cząsteczce, no i grupa O H. Przepisujemy katalizator, tworzymy ester, czyli początek i tutaj w odwrotnym kierunku to, a z H i O H tworzy nam się woda. H C O O i teraz wspak C H dwa, C H trzy, no i woda. Tak będziemy robić w każdym. Propanian to będzie kwas karboksylowy, czyli mamy C H trzy, C H dwa to już mamy dwa atomy węgla i trzeci w grupie C O O H, czyli grupie karboksylowej. Propylu, no to tutaj C H trzy, C H dwa, C H dwa, no i grupa O H. Początek i tutaj wspak C H dwa, C H dwa, C H trzy, H dwa O. No w C troszeczkę inaczej, bo mamy benzoesan, czyli będziemy mieć tutaj pierścień i grupę z kwasu karboksylowego, czyli C O O H. Tutaj yy, wiązanie jak chcecie, w postaci kółeczka lub takich. Metylu, no to C H trzy O H.
H dwa S O cztery. I robimy dokładnie tak samo. To wskoczy nam tutaj, a z tego zrobi nam się woda. Pomimo, że tu jest pierścień, reakcja przebiega dokładnie tak samo. Zwróćcie proszę uwagę, że to w ogóle nie ma współczynników stechiometrycznych. I maślan. Maślan to inaczej butanian. Czyli będziemy mieć aż cztery atomy węgla. No to jest pierwszy, drugi, trzeci i czwarty będzie w grupie karboksylowej. C O O H dodać metylu, no to C H trzy O H. No a reszta mam nadzieję, że jest już intuicyjna. Będziemy mieć C H trzy, to jest raz, dwa, trzy, cztery i C H trzy, no i ta nasza woda H dwa O. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.